To starosta wydał decyzję.
Tak, a nie pani. Pani przygotowała zgodnie z procedurą. Prosimy o odpowiedź pana starosty.
Pani radna też prosiła o odpowiedź.
Kiedy upływał termin, w tej chwili nie powiem Państwu, natomiast na pewno upływał po dniu dzisiejszym. Czyli to nie powiem dokładnej daty, bo to jest czwarty. Termin. Tak. Proszę Państwa, weźmy pod uwagę jedno. Oczywiście, że daliśmy termin wejścia w życie nowego planu, bo to było i dla sprawy istotne. Chcieliśmy uniknąć sytuacji na przykład takiej, że plan wchodzi, my o tym nie wiemy i zatwierdzamy coś na starym planie. To jest oczywiste, że chcieliśmy, kiedy plan wejdzie w życie. I wiedzieliśmy to. Natomiast poczekanie z tym do dzisiejszego dnia, kiedy plan się uprawomacnia, jak to Państwo nazywacie, czyli kiedy minęło 14 dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym, oznaczałoby jednoznacznie decyzję ze strony starostwa odmowy wydania pozwolenia, bo jak wiemy, po dniu dzisiejszym funkcja handlowa jest niedopuszczalna na tym terenie. W momencie, kiedy dokumentacja była kompletna i nie było podstaw do odmowy, przeciąganie terminu tylko po to, żeby potem dać odmowę, nie miało podstaw prawnych.
Wybory się zbliżają. Wybory za 4 lata.
To może pani mecenas.
Brak dobrej woli.
Decyzja polityczna po prostu, no i tyle.
Przepraszam, proszę Państwa, jeśli pozwolicie Państwo, ja tylko się dołączę do wypowiedzi Pani Naczelnik, ponieważ chciałam powiedzieć, ponieważ już Rzymianie mówili dura lex sed lex, czyli twarde prawo, ale prawo.
Ma Pani rację, właśnie tak.
Tak, no właśnie. I jeśli można, to chciałabym tylko przekazać takie właśnie, powiedziałabym, podstawowe informacje, które być może dla Państwa są istotne lub nie. Natomiast z punktu widzenia działalności starostwa jako organu jest to bardzo istotne, ponieważ starostwo, wydając decyzję, nie może sobie pozwolić na działanie w granicach pozaprawnych. Troszeczkę jestem zaskoczona stanowiskiem, ponieważ akurat artykuł 7, na który tutaj został przywołany, jest to zasada praworządności. Zasada praworządności, która określa, że organ, szczególnie właśnie organ administracji, jest zobowiązany do przestrzegania praworządności w sposób absolutnie, powiedziałabym, bezgraniczny i bezwyjątkowy. I oczywiście szanując Państwa interesy jako interes społeczny, chcę zwrócić uwagę, że decyzja, która została wydana, nie jest decyzją prawomocną. W związku z tym wszystkie zainteresowane strony Albo te osoby, które uważają, sekundeczkę, jeśli można, kiedyś mi koleżanka zwróciła uwagę, razem śpiewamy, osobno mówimy. Jeśli można, zachowajmy tę zasadę.
Dziękujemy za pouczenie.
Bardzo dziękuję. I w związku z tym, bo nie chciałabym gubić wątku, i w związku z tym każdy z Państwa niezadowolony z decyzji może właśnie na zasadach określonych w KPA, w Prawie budowlanym, które tutaj również ma zasady, wystąpić z odpowiednim, że tak powiem, odwołaniem, tak to nazwijmy roboczo, po to, żeby ewentualnie taką decyzję uchylać. Proszę Państwa, starostwo jako organ administracji wykonawczej pana starosty wykonał naprawdę cały ogrom bardzo dużej pracy. Absolutnie szacunek w stosunku do pani naczelnik, która rzeczywiście podążała bardzo formalną ścieżką po to, żeby rzeczywiście wszystkie wątpliwości, czy też wszystkie przepisy móc zastosować. Jeżeli wystąpiliśmy, bo ja sama również uczestniczyłam w jakimś tam małym, drobnym wycinku, jeżeli my dostrzegaliśmy, że jest być może istotny element pod tytułem sprawy sądowej, która się toczy przed sądem okręgowym dotyczącym unieważnienia aktów. I jeżeli my uważamy, że z punktu widzenia cywilistycznego jest to tak zwany prejudykat, który być może ma znaczenie i powinien być dostrzeżony, bo skutki być może mogą być takie, że zmieni się właściciel. Natomiast jeżeli nasz organ nadzorczy mówi nie, ścieżka cywilistyczna jest ścieżką cywilistyczną, ścieżka administracyjna jest ścieżką administracyjną i proszę się tego trzymać. No to cóż my możemy zrobić? Nic, tylko się zastosować do wytycznych. W związku z tym, proszę Państwa, myślę, że tutaj starostwo nie zrobiło niczego złego, jak również nie wyszło poza ramy przepisów, natomiast rzeczywiście zastosowało się do przepisów. Natomiast jednocześnie dało szansę wszystkim tym zainteresowanym interesariuszom, którzy są, którzy tutaj zabierają głos, po to, aby rzeczywiście na zasadach artykułu czy 28 KPA, czy 28 Prawa budowlanego potraktować siebie jako stronę, wystąpić z odwołaniem i wówczas, proszę Państwa, również będziecie Państwo na prawach strony, jeżeli zostaniecie uznani Państwo za stronę, będziecie mogli Państwo procedować.